Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Pluginy. W tym odcinku pokażę Wam, skąd pobrać, jak zainstalować oraz jak skonfigurować plugin AutoSaveWorld. Plugin AutoSaveWorld jest niezwykle ważnym pluginem, można powiedzieć, że równie ważnym co WorldEdit lub WorldGuard, ponieważ właśnie on pozwala na tworzenie kopii zapasowych naszych plików oraz map. I powiem tak nieco kolokwialnie, jeżeli nasz serwer trafi szlag, yy, możemy wtedy naprawdę przywrócić go do stanu używalności, do stanu ostatniego zapisu, ponieważ tworzy on kopie zapasowe. Tak jak wspomniałem, mi na przykład on wiele razy uratował tyłek, ponieważ czasami zdarza się tak, że niestety nasza mapa się uszkodzi lub coś podobnego się zdarzy. Ok, aby pobrać i zainstalować ten plugin, przechodzimy na link podany w opisie, następnie klikamy download, jeszcze raz download i plik autosaveworld kropka jar sobie pobieramy. W międzyczasie przejdźmy do, przechodzimy do folderu, gdzie mamy nasz serwer, następnie do folderu plugins. Plik autosaveworld kropka jar przerzucamy do tego folderu. Cofamy się do folderu, do, do katalogu główne, głównego serwera i uruchamiamy nasz serwer. Czekajmy chwilę, aż y, wszystko się włączy, y, ponieważ zaraz przejdziemy do używania, do, przepraszam, do konfiguracji naszego pluginu. Y, po włączeniu serwera kon-, w konsoli możemy pisać plugins i w, w, otrzymamy informację, czy nasz plugin działa, czy też nie. Świeci się, nazwa pluginu świeci się na zielono, oznacza to, że wszystko jest ok. Przejdźmy teraz do folderu plugins. Mamy tutaj nowo utworzony folder AutoSaveWorld, prawda? I plik config kropka X M L, który jest najważniejszym plikiem w tym pluginie. Edytujemy sobie za pomocą programu Notepad plus plus. Jeżeli ktoś nie ma tego programu, polecam pobrać z, z internetu. I tak, przechodzimy teraz do konfiguracji. W polu Save, gdzie mamy broadcast, polecam zostawić na true, ponieważ są to informacje na czacie o dokonywaniu, o dokonywaniu zapisu. Jeżeli zrobimy to na przykład natomiast false, no to tak wiadomo, tej, tych informacji nie będzie. Ja zostawię na true. Interval ja sobie zmniejszę. Jest to czas, co, jak, co ile sekund będzie tworzona kopia zapasowa. Dla potrzeby tego poradnika zrobię to, ustawię to na dwadzieścia pięć, abyście widzieli potem na czacie, że takie coś faktycznie ma miejsce. Warn. Jest to informacja, dodatkowa informacja przed tworzeniem kopii zapasowej, możecie ją włączyć lub wyłączyć, oraz warn time, czyli czas tego warna, czas tej informacji, w, również w sekundach. Backup. Już wyjaśniam, o co chodzi. Backup z kolei plugin domyślnie wykonuje zapis tylko naszych map. Jednak ma on również bardzo fajną opcję zapisywania również całego serwera, wszystkich plików serwerowych. Jeżeli coś na przykład nam się pomiesza w pluginach, coś nie będzie działać, będziemy w stanie przywrócić kopię zapasową, dlatego zalecam tutaj również wstawić true. Interval, czyli tak samo interwał, czas, odstęp między tymi kopiami. Max number of backup. Jeżeli nie chcemy, mamy serwer dedykowany i nie chcemy mieć lagów spowodowanych małym, małym miejscem na dysku, zostaw, zmniejszmy sobie to na przykład do dziesięciu do piętnastu, ponieważ jest to maksymalna liczba kopii zapasowych i żeby to nie zabierało nam za dużo miejsca.
Tak samo broadcast mm, true lub false, wiadomości o wykonywaniu tego backupa, czyli kopii zapasowej wszystkich plików. To Ext Folders, bardzo przydatna opcja, która sprawi, że będziemy mieć nieco więcej organizacji. Zróbcie sobie to na true i już tłumaczę, o co chodzi. Tutaj mamy taki pliczek backup exit folder. Otwórzmy go sobie i tutaj wpiszmy sobie na przykład kopie zapasowe, zapasowe, pisać nie wiem, zapasowe serwera. Ok, zapiszmy sobie ten plik. I jest to, to co zrobiłem przed chwilą, sprawiło, że utworzy nam się folder o takiej nazwie, jaką tam wpisałem, w którym będzie, będą to trzymane te nasze kopie. Czyli to ext folders. Bardzo przydatna, sympatyczna opcja. Następnie disable in folder zostawiamy na true. Właśnie jest to właśnie ekstraktowanie tych kopii do folderu. Zip. Również bardzo ciekawa opcja, ponieważ ona zmniejszy nam jeszcze bardziej rozmiar tych kopii zapasowych, ponieważ będą one, one kompresowane do, do formatu zip. A format zip, jak wiemy, zmniejsza nam wagę plików. Slow backup, wolne spowolnienie kopii zapasowej, jeżeli chcecie się w to bawić, wpiszcie tutaj true, jeżeli nie, false. Warns. Bardzo ważna opcja, ponieważ jeżeli zostawimy tutaj gwiazdka, będą zapisywały się wszystkie bez wyjątku nasze mapy, a jeżeli nie chcemy, żeby jakaś mapa się zapisywała, usuwamy to i piszemy po myślnikach każdą z map. Warn, oczywiście również taka wiadomość i warn time, czyli czas. Purge. Kolejna ciekawa opcja. Plugin również ma funkcję czyszczenia danych pluginu W G, czyli WorldGuard, L W C oraz plików D A T. Jeżeli chcemy korzystać z czegoś, z czegoś takiego, możemy tutaj sobie w enable wpisać true lub false. Interval oczywiście ustawiamy sobie również ten czas. Broadcast są również to informacje o czyszczeniu takich danych i slow purge, czyli spowolnienie tego czyszczenia. Ok, tu również na dole mamy czy purge, czyli, czyli to czyszczenie tych danych ma obsługiwać WorldGuarda, L W C oraz pliki D A T. Myślę, że zrozumieliście, o co chodzi. Postarałem się o wyjaśnić szczegółowo każdą z funkcji. Po dokonywaniu tutaj jakichkolwiek zmian zapisujemy sobie ten plik. I następnie mamy kolej, kolejną, kolejny plik config kropka M L, config kropka M S G. Wiele osób prosiło mnie, niektóre osoby prosiły mnie, abym pokazywał, jak spolszczyć pluginy, ale zatem już pokazuję. Tutaj mamy wiadomości, do, które możemy spolszczyć. Broadcast, czyli wiadomości o normalnej kopii zapasowej. Broadcast backup, czyli wiadomości o kopii zapasowej wszystkich danych. I broadcast purge, czyli o czyszczeniu danych. Czyszczeniu danych pluginów WorldGuard, L W C i tak dalej. Warning, czyli tutaj są nasze informacje ostrzeżenia, również możemy je spolszyć. Na przykład, że backup nie został ukończony, ale z, przejdźmy do takich bardziej przydatnych, na przykład broadcast, czyli trwa tworzenie kopii zapasowej. I tutaj wpiszmy sobie w post, wpiszmy sobie kopia ukończona. OK. Broadcast backup, czyli na przykład E, kopia jest, e, jest robiona. To jest z kolei e, broadcast backup, czyli te nasze e, kopie zapasowe wszystkich plików. I tutaj możemy na przykład napisać e, ukończono. Co chcemy? Ukończono. E, Jeżeli chcemy zmienić sobie kolory tych wiadomości, one są domyślnie niebieskie, tutaj wpisujemy sobie właśnie kolory. E, Są dziewiątka, czyli niebieski domyślnie ustawiony. I ten purge, również możemy sobie to ustawić. Ja ustawię te dwie na potrzeby poradnika. E, Zapiszmy sobie to również. I teraz za zamykamy sobie te foldery i piszmy sobie w konsoli reload. Reload przeładuje nam pliki serwera, sprawiając, że te zmiany się zapiszą. Jak widzicie, tam do góry już się pokazało, już został dokonany zapis na, podczas przeładowywania plików serwera. Wejdę sobie teraz na, na mój serwer i pokażę Wam, o co chodzi. Ok. Zrobię dzień. I podstawowa komenda, która ujawni nam wszystkie komendy, jest taka jakby pomoc, jest to komenda slash A S W help. Po wpisaniu A S W help mamy wszystkie komendy tego pluginu, czyli już objaśniam, o co chodzi. A S W help pokazuje nam właśnie tą pomoc, to co pisaliśmy przed chwilą. Slash A S W save dokonuje nam ręcznej kopii zapasowej, czyli jak widzicie, przed chwilą była automatyczna, jak i teraz ta ręczna. Wszystko działa, jak macie tutaj spolszczone informacje. Następnie ręcznie stwórzmy sobie backup. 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 A S W backup. Kopia jest robiona, chwilę to potrwa. Za chwilę pojawi się nam informacja o, o właśnie, ukończono. Następna y, opcja jest to oczywiście A S W purge, czyli, czyli czyszczenie danych użytkownika, na przykład WorldGuard i tak dalej, O L W C i plików D A T. Autopurging został zrobiony. Y, Kolejna, kolejna y, opcja to A S W Reload, przeładowanie danych. Wszystkie konfiguracje zostały przeładowane, tak jak nam napisało. Kolejna to Reload M S G. Ta akurat Reload M S G jest niepotrzebny, tak samo jak Reload Config, ponieważ Reload M S G możemy sobie, jest to przeładowywanie informacji, tych właśnie wiadomości tekstowych w pliku config M S G Y M L, co możemy sobie przecież wykonać ręcznie. A z kolei A S W Reload M S config, Reload Config przeładowuje nam wszystko w config Y M L. Następne komendy to A S W version, czyli pokazuje nam aktualną wersję pluginu, aktualną wersję pluginu AutoSaveWorld, jest to wersja w tym wypadku cztery cztery obecnie, oraz A S W Info, też przydatna komenda, dzięki której mamy informację, taka tabelka AutoSaveWorld Info i status. Mamy tu, że auto zapisy są aktywne, kiedy mamy wykonany ostatni zapis oraz jego godzinę, oraz informację, że autokopie zapasowe są aktywne oraz ostatnia data wykonania tej kopii. Teraz pokażę Wam, Zamknę sobie serwer. Przez przypadek zamknąłem folder z serwerem, ale pokazuję Wam, że tutaj utworzył nam się, tu mamy nasz folder główny z serwerem, prawda? I tak jak ustawiliśmy, mamy, ma, mamy tutaj nowy folder kopie zapasowe serwera, tak jak ustawialiśmy w tamtym pliku. I w folderze backups, w tym folder, w takim folderze z takimi cyframi, mamy wszystkie, tak jak ustawili, ustawialiśmy, wszystkie bez wyjątku światy naszego serwera, tworzone kopie zapasowe łącznie z ich godziną i datą. Te światy są zapisane, w, tak jak ustawiliśmy w, w paczkach zip, ponieważ one zmniejszają, zmniejszają wagę tych, tych kopii. To mamy tutaj wszystkie, da wszystkie dane, możemy to sobie przywrócić i cieszyć się, że nasz serwer nie uległ zniszczeniu. Ok, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli ten, mam nadzieję, że w miarę zrozumiały sposób wytłumaczyłem Wam działanie tego pluginu. Jeżeli tutorial się podobał, pozostaw po sobie łapkę w górę, pozostaw pozytywny komentarz lub zasubskrybuj mój kanał na YouTube. Na razie i do zobaczenia w następnych poradnikach.